Witam was, moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Scooby Doo i Terror Kamiennego Smoka. Tak, zaczynamy sobie w miejscu, w którym zakończyliśmy ostatnio, czyli właśnie na tej tutaj zagadce. Słuchajcie, już wiem mniej więcej, o co chodzi z tą zagadką, bo ja słuchajcie, i dlaczego mi to nie wychodziło, bo ja robiłem podstawowy błąd.
Czerwona błyskawica.
Taki, że, bo tu jest mowa, że te symbole mają się ze sobą jakoś tam łączyć, że albo kolorem, albo kształtem.
Scooby, musisz strzelać w kafelki kamieniami z procy, wtedy kafelki się obrócą.
Zaraz. Daj mi to wyjaśnić. No. I ja po prostu wychodziłem z tego założenia, że jak jest tutaj już, tu jest ta czerwona chmura i tu jest czerwona błyskawica, no to, że to już jest para po prostu i mamy to z głowy.
Czerwona chmura.
Troszeczkę jak z tymi dywanikami, że jak jest para, to jest okej, a tu nie, tu chodzi o to, że wszystkie sąsiednie kamienie mają mieć coś ze sobą wspólnego i dlatego mi to wtedy nie wychodziło, słuchajcie, ale teraz już wiem, więc teraz powinno nam się udać. A jak tu? Aha. Tak. Chmura, chmura może być. Może być tutaj albo chmura, albo fiolet.
Fioletowa chmura.
Dobrze, tak może być. Może zostać.
Czerwony księżyc.
Chyba może zostać.
Fioletowa błyskawica.
Czerwona chmura.
Czerwona chmura.
Chmura, słońce.
Czerwone słońce.
O, jest, dobra. Co?
Czerwony księżyc.
No chyba jest, nie? No czekajcie. Tak, tak. Chmura, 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 chmura. Chmura, chmura, chmura. Chmura, chmura, chmura. Chmura, chmura, żółty księżyc. Chmura, chmura. No i księżyc.
Czerwony księżyc.
A, tu się nie zgadza. O! Mamy to, słuchajcie. No i problem <laughs> właśnie jest to, jak ja, bo ja musiałem sobie aż na nagraniu u kogoś sobie sprawdzić, o co tu chodzi, co ja robię źle. I tam właśnie to odkryłem.
Zielone słońce.
Jak ja się dowiedziałem, że tego nie jest jedna, tylko jest tam ich, nie wiem, chyba z 5 tych podejść, czy 6. No to, że tak powiem, mi rączki opadły, więc no, <laughs> moi drodzy, aż mi to tak trochę widzę, opornie idzie, <laughs> więc chyba w tym odcinku dzisiaj nic nie zrobimy.
Żółta błyskawica. Żółta błyskawica.
To będzie temat na cały odcinek. O Boże.
Ciebie musimy zmienić. Dobra, tak może zostać, ale tak nie może zostać. A ty się... O, dobra. Dobra, tak może zostać, tak może zostać. Nie. O, dobra. Udało się. <laughs> Całe szczęście. Kolejna.
Zielona fala.
No co ty? No ale chmura nam się nie zgadza. Masz coś zielonego? Masz coś zielonego, dobrze. Ale tu się nie zgadza. No ale smoku, uspokój się, bo jeszcze tutaj się nie zgadza. Tutaj tak samo. O, teraz się zgadza.
Rety, chyba już za chwilkę skończymy.
Słońce, chmura, dobra. Tu trzeba poprawić. O, dobra, może być.
Zielony księżyc.
Kudłaty, wiem, widzę. Wiem, że jestem stary, ale jeszcze nie ślepy. Bogu dziękować. <laughs> O, dobra. Dobra.
Niebieska chmura.
Z tobą się tu nie zgadza. Dobra, mamy. Najłatwiej iść w kolory po prostu.
Wielki cesarz zaprowadził porządek w chaosie. Lecz ty, zwykły śmiertelniku, musisz znaleźć właściwą drogę poprzez ciemności i zamęt.
Nie żeby co, ale w Ghostmasterze jestem władcą strachów.
Dzięki za znalezienie wejścia do pałacu.
Taki zwykły śmiertelnik to ja nie jestem, wypraszam sobie.
Wierz mi, gdyby cokolwiek zależało od nas, to znajdowalibyśmy tylko wyjścia.
My tam walczymy ze zwykłymi śmiertelnikami. <laughs> Przy okazji zapraszam właśnie na serię z Ghostmastera.
Idę zapolować na kamiennego smoka. Oczywiście za pomocą kamery. Mam tu coś dla was.
Wielkie dzięki. Widzicie?
Co tam masz?
To chyba jakaś wskazówka. Trzeba będzie to sprawdzić. Świetna robota! Znaleźliśmy kolejną wskazówkę.
A teraz sprawdźmy, do kogo pasuje.
Posążek Buddy.
Pamiątka turystyczna, taka jakie sprzedają w sklepach, albo można dostać na wycieczce.
Jak?
Dziwne.
Okej.
Cameron Filmska zniknęła.
To genialny pomysł.
No bo...
Może pójdziemy w jej ślady.
Jak sobie życzysz?
Ej, wy dwaj, nie tak szybko.
<laughs> No ona jakby co, to poszła tutaj.
Tam jest zbyt strasznie.
Właśnie do tej... Tam do dołu, jak się domyślam. A.
Ej, nie wejdziemy tam, stary.
Nie ma mowy!
A zmienicie zdanie za 3 Scooby chrupki?
No pewnie.
No to już. 1, 2, 3. Możemy wejść? Możemy.
To niesamowite!
Cesarz Zu rządził państwem o powierzchni wielu tysięcy kilometrów.
Zu.
O takiej potędze reszta świata mogła tylko marzyć.
Mhm.
Każdy ma jakieś marzenia. Na przykład ja marzę, żeby się stąd wydostać.
Nie panikujcie, to ekscytujące. Tymi korytarzami od wieków nie chodził żaden człowiek.
Przepraszam, jak się nie mylę, to car Rosji rządził jeszcze większym terytorium.
Człowiek może nie, ale coś mi się zdaje, że kamienny smok regularnie tu zagląda.
O, patrzcie tylko! To jest przedsionek cesarskiego skarbca.
Wow! Wow!
Wow.
Wow!
Starczy, starczy, to może się ciągnąć w nieskończoność.
Wow. No właśnie.
Kim jesteś?
Nazywam się Tomasz Obchodziński. Jestem przewodnikiem.
Obchodziński.
Cieszę się z tego niespodziewanego spotkania.
A nazwisko nie ma nic wspólnego z
Oprowadza pan turystów? Po tych lochach?
Takie jest moje zadanie, ale zdaje się, że zabłądziłem.
twoim zawodem, nie?
Ho, w tych podziemiach jest totalnie ciemno i maksymalnie strasznie.
Jak? My wszystko widzimy.
Hej, nie poskarżycie na mnie szefowi? On zawsze się mnie czepia.
Bez obaw. Nas interesuje jedynie zagadka kamiennego smoka.
Mhm.
Dzięki, ale musicie uważać. Korytarze to nic innego jak wielki, pokręcony labirynt. Na waszym miejscu za żadne skarby nie próbowałbym otworzyć tych drzwi.
A to dlaczego?
Dzięki za radę, stary.
Rety, kudłaty, pamiętasz zagadkę tego posągu? Żeby znaleźć odpowiedź, najpierw odszukaj drogę w ciemności. Czyżby tu chodziło o ten labirynt?
Na pewno nie chodzi o nic przyjemnego.
Być może.
Kręte korytarze na pewno kryją niejedną zagadkę. Idziemy dalej.
Jeszcze kolejny labirynt.
Jak tylko ktoś nas ostrzega, żeby gdzieś nie iść, to my natychmiast się pakujemy.
A Jezu, nie mów, że chcesz kolejną Scooby chrupkę. Bo cię czasnę.
Jak chcecie, no to nara!
O, znajdźka.
Na dziedzińcu okno otwarte, tam pewnie skarby są zawarte.
I tu kolejna.
Lampion panny Lee oparty.
Dobrze, tam to chyba już znalazłem. Co my tu mamy? Kot, ale fajny kot. Super. A tu? Okej, a takiej animacji to się nie spodziewałem.
Puk, puk. Moje pukanie ludzi i cesarzy budziło. Piękna melodia sprawi, by ponownie zasnęli i wszystko do normy wróciło.
Dobrze. Twoje pukanie i cesarze, i ludzi budziło. To już miał powodzenie, że tak powiem, w czasach cesarskich.
Czasem społeczeństwo kwitło, ale gdy na tronie zasiadał niezdolny cesarz, ludzie cierpieli. W czasach cesarskich Chin władzę absolutną sprawował cesarz.
A tu, jak widzimy?
Tam jest zbyt strasznie.
A zmienicie zdanie za dwie Scooby chrupki?
Scooby chrupkę!
Jasne. Masz jedną?
No dobra, akurat mamy dwie. A tutaj?
Spójrz, jakie piękne, zdobione drzwi.
Powtórka z tego.
Ratunku! Tutaj jest zupełnie ciemno!
Z piramidy.
Zaraz cię stamtąd wyciągnę! Stój tam i nigdzie nie odchodź!
Och, ty bohaterze.
Ani mi się śni! Tutaj jest naprawdę strasznie!
Dafne, gdzie jesteś? Więcej światła, dziewczyno. Na smok przemieszcza się tymi korytarzami przez nikogo niezauważony.
Skąd to się tam znalazł tak od razu?
Poszukajmy wskazówek.
Jak chcesz. Mam nadzieję, że baterie w lampie nie wysiądą.
Nie martw się, Dafne. Przeczytałem od deski do deski niezwykle pożyteczny magazyn. Popularne lampy i latarnie.
Ta, to mnie uspokoiłeś.
Wow.
W takim miejscu musi być pełno wskazówek.
<laughs> Jest taki magazyn. Aha! No jeszcze my się mamy tutaj w ciemności bawić. I to mamy na czas, zobaczcie, Patryka. A to trochę nam przypomina tą zagadkę ze Scoobym. Pamiętacie? I z tymi Scooby chrupkami z pierwszego odcinka. I ta bateryjka dość szybko nam się kończy, widzę. Zaraz, nie tak szybko. Tu? A, przynajmniej bateryjka się znalazła. Ej. Ej, to nam zaraz zgaśnie. Tu szybko, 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 szybko. Idziemy w prawo. Dobra. Tu. Nie patrzę, żeby jak najszybciej. No i koniec.
O nie, bateria się wyczerpała.
No właśnie.
Lepiej zdobądźmy nową. Super, mamy nową baterię. Spróbujmy jeszcze raz.
Tak, może tym razem uda nam się znaleźć właściwą drogę.
Tak. O matko. Długo nam to potrwa? A tu już nic. Ja się zastanawiam, jak to się tam błyskawicznie przy tej Dafne znalazł, ale żeby stąd wyjść, to wy musicie tutaj kombinować. I że jak Freda weźmie ochota, to...
Ratunku, Fred! To kamienny smok!
Ojej, cofnij się, Dafne!
A tego to się nie spodziewałem.
Jeszcze raz spróbujmy się stąd wydostać, Dafne.
No nie!
Ale tym razem słuchajmy uważnie. Może uda nam się ominąć kamiennego smoka.
A z czego my mamy słuchać? Żadnej informacji nie było. Jezu.
Nie mówcie, że tylko to, że będziemy się tym bawić cały odcinek. Cały dzień. Tu. Staram się nasłuchiwać tego smoka. A!
Mam cię, kamienny smok!
Nie.
Trzymaj się blisko mnie, Dafne. Rany, było blisko. Jeszcze raz spróbujmy się stąd wydostać.
Jeżeli nadstawimy uszu, może usłyszymy, że kamienny smok się zbliża.
No właśnie słyszałem, że on tam niucha. No, dalej, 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 dalej. Nie ma czasu. Nie, jak my mamy iść? Czy my mamy iść cały czas do góry, czy... Dobra, ten tam łazi. A to jest ściana, no mi się kręca w kółko przez niego. No i zaraz nam znowu zgaśnie i tyle z tego będziemy mieć. A znowu. No i gaśnie. No.
Ojej, Fred, obawiam się, że poszliśmy złą drogą.
Masz rację, Dafne. Tym razem poszukajmy właściwej drogi.
Teraz, gdy znowu mamy światło, spróbujmy się stąd wydostać.
Dobra, jeszcze jedno podejście robię. Tu. Tu, teraz zawróć. Tu do góry, tam już widziałem, że nie przejdziemy. Tu do góry. Tu. Tam jest bateryjka, więc daj, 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 daj. Bateryjki.
Wy też umiecie chińszczyznę?
Jest, udało się.
Tu, w Chinach? A to niespodzianka.
<laughs> No nie, no faktycznie, no, chińszczyzny bym się nie spodziewał.
Bez paniki, to tylko statua.
Kolejny kamienny smok. No, która się rusza.
Widzicie?
Poprzednia część się tylko ruszała.
Wejście do tajemnego korytarza.
Cześć, drużyno! Rany, nie spodziewaliśmy się was tutaj.
W tych lochach wcale nie jest przyjemnie.
Tą samą drogą nie uda się już wrócić.
Jeżeli do jednego z podejrzanych pasują wszystkie wskazówki, to on musi być naszym smokiem. Gary Zu, szef kuchni.
Patrz, Scooby, co zarejestrowała kamera. Ktoś zakłada kostium smoka. Szkoda, że nie widać, kto to jest.
Okej.
Kawałek materiału z kostiumu smoka. Ktoś robił smocze kostiumy. Teraz musimy się tylko...
Bilet lotniczy.
Pamiątka turystyczna, taka jakie sprzedają w sklepach, albo można dostać na wycieczce.
Pamiątka turystyczna. A my mamy turysta tutaj? My mamy kucharza, tutaj przewodnika, filmowca,
Ja chcę tylko wycieczki po kuchniach.
Właśnie, jestem głodny.
lokalną. No to chyba ostatnia postać będzie przestępcą. Dobra. Ja bym jeszcze raz tu wrócił. I spróbujemy tym razem tam. Tylko oni potrzebują tych Scooby chrupek, nie?
Puk, puk. Moje pukanie ludzi i cesarzy budziło. Piękna melodia sprawi, by ponownie zasnęli i wszystko do normy wróciło.
Dobra, wiem o tym.
O! Uwaga, tygrys!
Najpierw kamienny smok, a teraz tygrys ludojad?
No jak widzisz, Chiny pełne atrakcji są.
Właśnie, wybaczcie, kochani, ale Scooby i ja mamy dosyć wrażeń. Do zobaczenia na lotnisku.
Zaczekajcie, chyba rozumiem ich intencje. Tygrys to tylko atrakcja dla turystów. W końcu cesarz też hodował tygrysa.
Coś podobnego. Kto trzyma w domu tygrysa? Nie lepiej mieć złote rybki albo świnkę morską?
Właśnie. Pewnie chcieli, żeby było bardziej autentycznie. O?
O, tygrysisko się autentycznie zdenerwowało. Jak my go ominiemy?
Mam pomysł. Pamiętacie wskazówkę, jaką zdobyliśmy przed wejściem do tej komnaty? Przypomina stare przysłowie, że muzyka łagodzi obyczaje. Może jakaś melodia zdoła poskromić tygrysa.
Chcesz, żebyśmy sami skomponowali tę melodię?
Naprawdę, ja jeszcze się mam melodyjki bawić.
Odtworzę kilka melodii z płyty z przewodnika. Każdy z nas wybierze jakiś instrument. Postaramy się zagrać każdą melodię dokładnie tak, jak na tej płycie.
A to nie może po prostu temu tygrysowi puścić jej z tego?
Flet. Myślę, że kiedy połączymy siły, damy radę zagrać na wszystkich instrumentach. Mam rację, kochani?
Jeszcze instrumenty się bawią.
Umiem grać na chińskim flecie bambusowym Dizzy.
Szęk.
Ciekawe skąd.
Musimy wybrać instrumenty i nuty, a następnie umieścić je w odpowiedniej kolejności w kratkach pod spodem.
Szęk.
Nie umiem na tym grać, ale Velma potrafi.
No pewnie, że tak. Zamieńmy się.
Okej.
Ksun.
Okej.
Gong. Pip. Erchu. Erchu.
Będę pilnował rytmu.
Aha. O Boże, ja zgłupiałem. To to pewnie pójdzie tu. Może mi wydać dźwięk tego?
Ksu.
Posłuchajmy płyty jeszcze raz, Velmo. Musimy uważnie słuchać rytmu i dźwięków poszczególnych instrumentów. Potem poukładamy nuty i...
No ja wiem, ale... Aha, nie pójdzie. To ty tu. Ty tu.
Gong. Szenk.
I ty tu. Dobra, musimy teraz posłuchać. Co? Ja nic z tego nie rozumiem, tylko dźwięki mi chyba dopasowałem. Nie wiem, losowo to zrobię. Nie wiem. <laughs> Chyba nie to, nie?
Chyba ułożyliśmy nuty w złej kolejności.
No, tak się domyślałem.
Velma, ten tygrys jest taki wściekły, że...
Dobrze. Dobra, spróbujmy. Chyba nie, nie.
Chyba ułożyliśmy nuty.
Nie to! To.
Chyba ułożyliśmy.
Dobrze wiem.
I, U, I, U, I, U, I. To by tak mniej więcej to pasowało. Jeszcze raz. Nie wiem. <laughs> O Jezu.
Chyba ułożyliśmy.
No. Nie wiem. <laughs> Nie, nie, to mi nie pasuje.
Chyba.
A tak?
Chyba ułożyli. Chyba ułożyliśmy nuty w złej kolejności.
O rany, ten tygrys naprawdę jest...
Chyba ułożyli.
Wiem. Dobra, to mamy.
Chyba.
Ting, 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 ting. Ale nie mamy tutaj trzy. Chyba że tak. Dobra.
Chyba ułożyli.
Wiem. Mniejsza. Bum, bum, bum.
I, U, I, U, U, I, U, I. Chyba powinno być dobrze. Nie wiem, <laughs> zaraz zobaczymy.
Chyba ułożyli.
To ewentualnie to odwrotnie. Tak, to jest chyba to.
O, niesamowity rytm.
Udało się. Co? Jeszcze raz? Dobra, nie, dobra, moi drodzy, my sobie darujemy tą zagadkę, my ją sobie zrobimy na pewno w kolejnym odcinku. Ja myślę, że to tylko raz starczy, no, <laughs> że tak powiem, znów się na nich nabrałem. No, ja się w tej grze non stop nabieram na to, że wydaje mi się, że coś mamy zrobić jeden raz, to się okazuje, że my mamy zrobić to po 3, 4, 5 razy.
Posłuchajmy jeszcze raz wszystkie nuty, żeby zagrać odpowiednią melodię.
Nie, Daphne. Nie, my to sobie zrobimy w kolejnym odcinku, bo po pierwsze ja nie mam na to po prostu sił w tym momencie, a po drugie nie ma już czasu. No, odcinek już wystarczająco długo trwa, my sobie do tej zagadki wrócimy w kolejnym odcinku. A na tym mamy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już niebawem i na razie. Pa, pa.